Myślę, że samo spotkanie ciekawe, żywe, toczone w takim dobrym tempie jak na, na tą fazę przygotowań. Chcieliśmy realizować swój cel, jeżeli chodzi o, o plan tutaj realizacji ten, tego, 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 tego spotkania. Mówimy tutaj o realizacji założeń taktycznych. Mimo przegranej no były takie dobre fragmenty, ale były i fragmenty, które musimy przedyskutować z zespołem, bo nie wszystko na pewno, nie wszystko, nie, nie wszystko udało nam się zrealizować, ale to dobrze, bo na tym etapie jest to dalszy materiał do, do, do pracy i szkoda tylko, że z tych stworzonych sytuacji, czy rzutu karnego, czy, czy tego wolnego chociażby z kilku metrów, czy z innych sytuacji nie, nie, nie udało nam się zamienić to na bramki, ale tak jak mówię, no, przyjdzie, przyjdzie na pewno też czas na, na skuteczność. Cieszy to, że w obronie, mimo że straciliśmy bramkę, to były te już dobre, dobre momenty i tak naprawdę przeciwnik tych wielu sytuacji nam w tym spotkaniu nie stworzył. Mistrz Litwy i widać na tym tle, no, wypadliśmy, uważam, bardzo dobrze. Tak jak mówię, jest to pierwszy, pierwszy, pierwszy mecz i, i tu na pewno nie o sam wynik chodziło, o to, co, co, co chcieliśmy, co chcieliśmy realizować, jak chcieliśmy grać i, i widać duży potencjał w zespole ofensywny, swobody gry ofensywnej, aczkolwiek uważam, że można jeszcze więcej sytuacji stwarzać i jeszcze lepiej je rozwiązywać w tych, w tych końcowych fragmentach, także czeka nas jeszcze sporo pracy, ale tak jak już powiedziałem, jest to jeden z etapów. Następny sparring znów gramy w Mariampolu i myślę, że w tym sparingu już będzie zdecydowanie lepiej. Trudno przy, przy kamerach tutaj oceniać występ Krzyśka, na pewno przy tej bramce nic nie można mu zarzucić. Natomiast tak jak mówię, od, musimy porozmawiać wspólnie z sztabem szkoleniowym i, i na pewno, na pewno wtedy określimy jego przydatność do zespołu.
Był to nasz pierwszy sparring. Jesteśmy w trakcie przygotowań. Jesteśmy troszkę też podmęczeni nasze nóżki. Ale wynik nas nie zadowala, ale niestety, ale w pierwszej połowie tak naprawdę przeważaliśmy. Mieliśmy swoje sytuacje w meczu. Niewykorzystany karny, wolny. No przykro, ale trudno. Walczymy o to, żeby w pucharze wygrać pierwszy mecz na początku marca i w lidze.